Witam serdecznie dzieciaki. Gabinet Terapii Rozwoju Dzieci oraz Klub Relax w Śremie zaprasza serdecznie na kolejny odcinek. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak przygotować bańki, które nie pękają. Do tego potrzebne nam będą szklanka wody, pół szklanki płynu do mycia naczyń, gliceryna, którą możecie kupić w aptece, kosztuje z dwa trzy złote, rękawiczka, która jest bezszwowa oraz łyżka. Wlewamy do miski szklankę wody. Do wody dodajemy pół szklanki płynu do mycia naczyń. Nie ma znaczenia, kochani, jakiego. Do tej mikstury dodajemy dwie łyżki gliceryny. Gliceryna spowoduje, że woda nie będzie parowała. Zatrzyma parowanie wody, dzięki czemu nasze bańki mydlane nie będą tak szybko pękały. I mieszamy całą miksturę. Mieszamy, mieszamy. Pamiętajcie o tym, żeby wasze zabawy były wesołe, ale również też bezpieczne. Tak przygotowany płyn nie niszczy w waszych domach mebli, ubrań ani podłogi. Także mamy mogą być spokojne. Słuchajcie, mamy przygotowany płyn. Ubieramy rękawiczkę. Ta rękawiczka najlepiej jak będzie bezszwowa, tak? Popatrzcie. I robi, robimy balony, które tak bardzo uwielbiamy i kochamy się nimi bawić. O, <laughs> uciekła mi. Popatrzcie. Widzicie? Mamy podwójną, niepękaną. Możemy nią delikatnie odbijać, ale również kopać nogą. W ten sposób, ale piękna, popatrzcie, jaka wielka.
O, udało się. Zobaczcie, możemy ją odbijać. Nic się z nią nie dzieje. Życzę Wam udanej i wspaniałej zabawy. Możemy podrzucać. Do zobaczenia w następnym odcinku.